Sam się o to prosiłem. To załatwi sprawę. Widzisz? Tu są. Wiedziałem. Mam nadzieję, że orkowie nigdy nie znajdą tej kryjówki. Trzymaj się. Do zobaczenia.
Żartujesz sobie? Jeśli on będzie tak cały...
Musisz bardzo... Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Reddock. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Rozumiem. Orkowie nie wiedzą o tym obozie?
Gdyby orkowie wiedzieli, że się tu ukrywamy, już by nas dawno zabili.
Powiedz mi więcej o buntownikach.
Jesteśmy jedynymi wolnymi ludźmi w Myrtanie, którzy nadal występują przeciw orkom. Orkowe patrole są naszym największym problemem tu na wybrzeżu. Ostatniej nocy jeden z nich podszedł niepokojąco blisko.
Gdzie są teraz orkowe patrole?
Jeden orkowy patrol jest w ciągłym ruchu. W tej chwili znajduje się w połowie drogi stąd do Ardei. Drugi patrol zatrzymał się na farmie na wschodzie, między tym miejscem a Cape Dun. Jeśli nie zajmiemy się nimi teraz, to w końcu trafią do Reddock.
A co z ludźmi, którzy pracują dla orków?
Większość z nich to niewolnicy, ale orkowie zatrudniają też ludzkich najemników. Do pewnego stopnia mogą się oni poruszać swobodnie wśród orków. Mam tylko nadzieję, że nie będziesz się z nimi zbytnio bratać.
Dlaczego mam unikać najemników na usługach orków?
Ci, którzy pracują dla wroga, sami są wrogami. Ścieżka orkowego najemnika to łatwa droga, pozbawiona wolności, wymierzona przeciw Innosowi, naszemu Bogu.
Odwiedzę orkowy patrol na farmie.
Uważaj, jeśli wezmą cię za buntownika, rozerwą na strzępy.
Zajmę się tym wędrującym orkowym patrolem.
Bardzo proszę, ale uważaj, żeby nie znaleźli naszego obozu.
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Nie wyglądasz na drwala. Wydaje mi się, że twoje miejsce jest w jaskini wśród wojowników.
Jak leci?
Niezbyt dobrze. Zostaliśmy wygnani z obozu przez agresywne dziki. Wspominałem o tym wojownikom, ale myślą tylko o walce z orkami. Jeśli te bestie wkrótce nie znikną, nie będziemy mogli kontynuować pracy.
Co dostanę, jeśli zabiję dziki w waszym obozie?
Jestem prostym robotnikiem. Nie mam zbyt wiele. Ale jeśli nam pomożesz, dam ci trzydzieści złotych monet.
Zajmę się tymi dzikami. Gdzie są?
Wejdź po tych schodach i skręć na wschód do lasu.
Rozumiem.
Co? Ach tak, ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam. Czym mogę ci służyć?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu. Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię runiczną, a wkrótce potem skończyła się wojna. Ta szata to wszystko, co mi jeszcze przypomina moją dawną rangę.
Czemu magowie ognia utracili swą magię?
Wiele bezsennych nocy spędziłem na próbach odpowiedzi na to pytanie. Wiem tylko, że nie mogliśmy już powstrzymywać orków naszą magią runiczną. Wielu magów ognia zginęło, a ci, którzy przetrwali tę klęskę, skryli się w lasach.
Co teraz zrobisz?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przodków. Według legend pradawni dysponowali własną magią, zupełnie niezależną od pomocy w rodzaju run, z których my czerpaliśmy swoją moc.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnych.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet dziś w ruinach ich budowli można znaleźć artefakty. Więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnice tych ruin. Wszyscy żyjący jeszcze magowie ognia badają tę prastarą wiedzę.
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania się bez pomocy magii. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale moje umiejętności są wystarczające do zapewnienia Reddock podstawowych usług w tym zakresie.
Opowiedz mi więcej o artefaktach pradawnych.
Orkowie mają obsesję na punkcie poszukiwań tych cennych relikwii. Każdy handlarz w tej krainie to wie, więc żąda za nie odpowiednio wysokiej ceny. Wiele artefaktów również dla nas magów ma wielką wartość, jak na przykład ogniste puchary.
Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Chętnie. Niestety nie mam odpowiednich składników niezbędnych w procesie nauczania. Jeśli dostarczysz mi dziesięć roślin leczniczych, podzielę się z tobą moją wiedzą.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Te rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinieneś mieć problemów z ich znalezieniem.
Cóż w tych ognistych pucharach takiego specjalnego?
Ogniste puchary są niezwykle stare. Od dawna uważano je za zaginione. Mówi się, że posiadają potężne właściwości magiczne, ale nie jestem ekspertem od tych spraw. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru. Od nich dowiesz się więcej niż ode mnie.
Jesteś tu nowy, prawda? W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem, zanim orkowie wygrali wojnę. Walczyłem za króla w ostatniej bitwie pod Vengardem. Teraz jestem zwykłym uciekinierem, jak wszyscy tutaj.
Powiedz mi więcej o wojnie.
Nie ma o czym opowiadać, przyjacielu. Kiedy my, paladyni, straciliśmy magiczną moc i wyczerpaliśmy zapasy magicznej rudy, nie mieliśmy szans. Staliśmy się łatwą ofiarą dla orków.
Jak mogę wam pomóc?
Jest wiele możliwości. Przejdź się po obozie i porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dan.
Potrzebuję broni.
Tak jak my. Niestety jest pewien mały problem. Nasz ostatni kowal zginął w walce. Od tamtego czasu nasza kuźnia jest opuszczona. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby zostać naszym kowalem, przyślij go do nas.
Co wiesz o Xardasie?
Nie więcej niż inni. Podobno zbratał się z orkami. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, spróbuj u ich szamanów. Jedyny problem polega na tym, że nie chcą gadać z ludźmi.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy. Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
Opowiedz mi o tej rewolucji.
W miastach Myrtany rządzą orkowie, ale ukrywają się tam również buntownicy. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wezwą wolnych ludzi i niewolników do walki. Jeśli chcesz nam pomóc, musisz znaleźć tych ukrywających się buntowników.
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dan?
Działa wśród niewolników z Cape Dan, aby zachować w tajemnicy swoją tożsamość. Mam nadzieję, że jeszcze go nie znaleźli. Nie powiem ci, kto to jest. Nie znam cię wystarczająco dobrze. Ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javier przysłał cię na pomoc.
A, nowy!
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Walczyć?
To najlepszy możliwy trening. Niestety wysoko cenią wojowników.
Jak dokładnie?
Wyzywasz kogoś, walka zaczyna.
I to wszystko?
Nie do końca. Po pierwsze, jeśli kto... Po drugie, wa... jeśli walniesz leż...
Rozumiem.
Nie masz nic do roboty?
Hej, wygl... Co powie...
Chcesz stać?
Jesteś tu wśród przyjaciół. Potrzebny...
Spo...
No dobra. Hej, ludzie! Walka!
Pokazałeś mu.
Cholera. A wygrałeś walkę. Dobra, jeśli będzie...
Na twoim miejscu
Czym się tu zajmujesz?
stoję w wo...
Co jest?
Jeszcze ich podobnie nie...
Czy tu przy...
Możliwe. Zna... Oczyść...
Chcesz...
Czemu nie?
Zajmę się...
Oszala...
Wa...
Dobrze, spotkamy się.
Przekonamy się. Hej, ludzie! Walka!
Pokaż mu! Pokazałeś mu!
Ech, zawsze bi...
Niezła wa... Y,
Pohandlujmy. Pokaż,
Do... Poka...
co ma.
Nasza kuźnia jest od wielu...
Skąd wezmę pięć paczek broni?
Tam, gdzie... Naj... Pak...
Rozumiem.